Schemat C jest skończony. Jak widać, mam na drutach ostatnie kolorowe oczka. Nadal mam dwie nitki z kłębka. Za sekundę tą kolorową będziemy obcinać i zabezpieczać. Ale w tym momencie zaczynamy robić górną falbanę. Robienie tej górnej falbany jest bardzo proste, ponieważ opieramy się tylko o prawe oczka w rzędach nieparzystych, lewe oczka w rzędach parzystych i będziemy podwajać liczbę oczek na drutach. Wiem, że to brzmi strasznie, bo mamy tych oczek bardzo dużo, a ja mówię, że będzie ich dwa razy więcej, ale falbany są w miarę krótkie. Poza tym, żeby chusta wyglądała ładnie, ta falbana musi być dosyć obfita. Dlatego będzie tych oczek niestety dwa razy więcej. Zobaczcie, co będziemy robić. Tuż po kolorowym rzędzie zrobimy sobie pierwszy rząd oczkami prawymi i drugi rząd oczkami lewymi, zachowując nadal oczka brzegowe. Co oznacza, że zniknie nam oczko centralne, ale zostaną oczka brzegowe. Po co? Po to, żeby falbana nam się na końcach ładnie układała i nie zwijała jakoś koszmarnie pod spód. Z tego względu oczka brzegowe będą nadal, czyli pierwszy rząd prawymi, drugi rząd lewymi. W trzecim rzędzie będziemy robić na zmianę oczko prawe i oczko dodane na nitce poprzedniego rzędu, po to, żeby mieć właśnie podwójną liczbę oczek. Zaraz pokażę, jakie będą tutaj, jak to zrobimy i jakie mamy inne możliwości dodawania, bo oczywiście mamy. A później, po tym dodanym rzędzie będzie czwarty rząd oczkami lewymi, rzędy od piątego do czternastego będziemy przerabiać na zmianę prawe, lewe. Następnie rzędy piętnaście, dziewiętnaście zrobimy samymi oczkami prawymi. Rząd dwudziesty to będzie rząd, w którym będziemy już zamykać oczka kontrastowym kolorem i to też pokażemy dokładnie. Na razie zaczynamy sobie robić i zaczynamy znowu od tego, że musimy się pozbyć naszej kolorowej włóczki, czyli tak, pierwsze oczko podwójnie, dwoma kolorami. Później wracamy już do koloru podstawowego lub do koloru, którym chcecie zrobić falbanę, bo to wcale nie jest powiedziane, że to musi być kolor, który był używany w całej chuście. Możecie zaszaleć kolorystycznie i zrobić to zupełnie innym kolorem. Przypominam, że nie ma już żadnych dodawanych oczek. Zostawiam marker, żebym wiedziała, gdzie są oczka brzegowe, ale ze względu na to, że za sekundę i tak falbana zrobi mi się bardzo obfita, to w falbanie nie robimy już żadnych narzutów. Ja tutaj dojadę do końca te, tej części chusty, tej strony chusty, żeby Wam pokazać, co się będzie działo z oczkiem centralnym, tym, które jest na środku. I teraz zobaczcie, że pozbędziemy się przede wszystkim markerów w tym miejscu, bo one już nam zupełnie nie będą potrzebne.
Czyli ostatnie, marker z drutu. Teraz oczko centralne staje się normalnym oczkiem chusty, drugi marker z drutu i biegniemy dalej prawymi. Oczywiście tą nitkę jak zwykle zabezpieczamy, czyli obcinamy dosyć długo i na razie wstępnie zabezpieczamy tylko łapiąc i robiąc jedno zaciśnięte oczko. Pamiętamy, że zawsze chowamy i zabezpieczamy nitki pod nitkami dokładnie tego samego koloru. Nie robimy tego pod nitkami, które są w innym kolorze. Ja tutaj trochę walczę, bo mam stanowczo zbyt cienkie szydełko i ono mi się zaczepia o dokładnie wszystko, tylko nie o to, o co ja chcę. Zaciskam, przytrzymuję i to na razie wystarczy. Czyli kończymy rządek prawymi, robimy rządek lewymi, pamiętając o oczkach brzegowych, a za chwilkę będziemy podwajać liczbę oczek na drucie. Dwa wstępne rzędy falbany są, w których jeszcze tak naprawdę nie ma falbany, tylko nam przygotowują miejsce pod nią. Dlaczego nie zaczynamy dodawać oczek tuż po kolorowym pasku? Ponieważ wtedy byśmy zniszczyły tak jakby kształt tego kolorowego paska. Lepiej jest to zrobić po dwóch rządkach i wtedy będzie to wyglądało znacznie ładniej i estetycznie, jeśli chodzi właśnie o, ten, o tą plamę koloru. Czyli podwajamy oczka. Bierzemy tutaj głęboki oddech, bo nagle okaże się, że będziemy mieć na drutach całe mnóstwo oczek, ale na, na krótko, ponieważ falbany nie są duże. Zobaczcie, że w oczkach brzegowych niczego nie robię, robię je normalnie, przekładam marker i teraz będziemy robić dwa oczka na zmianę. Prawe oczko, które już doskonale znamy i teraz uwaga, mamy dwie możliwości. Albo możemy dodać oczko dosłownie na nitce poprzedniego rzędu, czyli na nitce, która leży sobie poziomo między oczkami, wbijamy się i dodajemy. To jest jeden sposób, ale wtedy powstaną nam dziurki. I teraz, jeżeli ktoś robi na cienkich drutach, to może sobie pozwolić na taki sposób bez żadnego problemu. Natomiast tak jak ja robię cienką nitką na w miarę grubych drutach, to pokażę drugie miejsce do wbicia się, które będzie troszeczkę mniej widoczne. Nie będę się wbijała pod tą nitkę, tylko będę się wbijała w tą nóżkę. Czyli łapię sobie tą nóżkę oczka, czyli poprzednie prawe, przytrzymuję, wbijam się od spodu i robię prawe oczko. Zobaczcie, że wtedy nie ma śladu. To prawe oryginalne nadal mam na drucie i teraz przerabiam je sobie na prawo. I znowu dokładnie to samo. Nie wbijam się pod tą nitkę. Przypominam, że mogą to robić osoby, którym nie wyjdą straszne dziury, tylko wbijam się pod tą nuzię tutaj. Wyciągam ją sobie troszeczkę, wbijam się już w nią od przodu, przerabiam na prawo i oczko za nią też na prawo. I tym sposobem powolutku przechodzimy cały rządek, robiąc sobie oczko prawe, oczko dodane. I jak nam paskuda uparcie ucieka, to łapiemy dotąd, aż ją złapiemy.
Tym sposobem to, co się będzie działo w tym rządku, nie spowoduje powstania żadnych dziur w zasadzie. Tutaj pokażę jeszcze kawałeczek. Można też zrobić w ten sposób. Tu nie podnosić, tylko wbić się od tyłu. Też jest możliwość, może nawet szybsza. Czyli jeszcze raz, tak jakbym się chciało od tyłu wbić w to oczko, a łapię sobie niteczkę na dole. I na prawo to, co mam na drucie. Jeszcze raz. Od tyłu, za nitkę i łapiemy. Jedno i drugie, jedno i drugie podejście, jeden i drugi sposób wymaga uwagi, ale ten nie wymaga odrywania lewej ręki od drutu, więc jest może minimalnie szybszy. Zobaczcie, że już tutaj widać, że nie powstają nam żadne straszne dziury. Teraz pokażę Wam już na tej oryginalnej chuście, na tym pierwowzorze, co się działo tutaj. Zobaczcie, że tak będzie wyglądać górna falbanka. Będzie miała tak jakby takie niewielkie rozetki na początku. Taki powinien być efekt tego, że będziemy się wbijać nie dosłownie w nitkę między rządkami, tylko właśnie w, tak naprawdę w to oczko, pięterko niżej. Czyli teraz cały ten rządek podwajamy sobie liczbę oczek, a później robiąc prawe i lewe oczka w rzędach nieparzystych i parzystych, robimy rząd czwarty lewymi, rzędy od piątego do czternastego na zmianę prawymi i lewymi. W rzędzie piętnastym każdy rząd i każde oczko przerobimy na prawo, żeby uzyskać końcówkę ściegiem francuskim, żeby falbana nam się na końcu wywijała troszkę mniej. I to ja zrobię za sekundkę już poza kamerą i na końcu, kiedy już falbanka będzie gotowa, pokażę, jak zamknąć oczka tak, żeby było to ładne zamknięcie w kontrastowym kolorze. Już zrobimy falbankę. Ja przyznaję, że mam ją zrobioną w wersji mini, czyli nie ma tutaj tylu rzędów, ile powinno być według wzoru, ale ponieważ i cała chusta jest mini, więc falbanki nie będę robiła pełnowymiarowej. Ale kiedy już wszystkie rządki, na jakie mamy ochotę w falbance, mamy zrobione, to trzeba ją jeszcze zamknąć. I ja lubię, kiedy ten akcent koloru jest jeszcze na końcu falbanki, ponieważ to jest takie zamknięcie całej chusty, dlatego będę to zamykała innym kolorem. Jeżeli nie, można to zamknąć tym samym, na przykład jeżeli komuś zabraknie niteczki, ale jeżeli tylko ma, to polecam zamknięcie tym samym kolorem. I teraz jak my to zrobimy? Falbanka nie będzie przy blokowaniu naciągana. Będziemy ją zamykać w miarę luźno, jeśli chodzi o oczka, ale nie musimy jej zamykać na tyle luźno, żeby później to wszystko pracowało bardzo, bardzo, ponieważ nie będziemy akurat tego brzegu naciągać. Będziemy go tylko ładnie układać przy blokowaniu. Dlatego nie będę zmieniała drutów na grubsze, ale będę robiła troszeczkę luźniej. To później się wszystko wyrówna przy zamykaniu. I teraz znowu, tak jak przy początku koloru, przy paseczkach w schemacie C, zaczynam sobie od oczka robionego na prawo dwoma niteczkami. O prawej, przepraszam, o jasnej nitce czy o nitce podstawowej zapominamy.
Zostawiamy ją sobie gdzieś pod spodem i teraz wszystkie oczka przerabiam na prawo, tylko robię to w miarę luźno. Nie ściągam nitki mocno na drucie. Markery oznaczające oczka brzegowe wyrzucam i tak luźno robiąc jeden rządek przechodzę przez całą robótkę. Jak widzicie, nie zamykam jeszcze oczek, ja sobie przygotowuję w tym momencie podstawę pod ich zamykanie. I kiedy przerobię cały rządek, to dopiero zaczniemy oczka zamykać. Zobaczcie, że te oczka naprawdę są luźne. Jeżeli ktoś ma kłopoty z robieniem takich luźnych oczek, może oczywiście wziąć sobie do zrobienia tego rzędu druty, powiedzmy o numer większe. Przygotowany ten ostatni rządek do zamykania, ale tutaj cały czas jeszcze pląta nam się ta jasna nitka z kłębka. Ja ją obetnę i przy okazji pokażę, w jaki sposób zabezpieczać te nitki, które nam tutaj się pałętają. Mam już bardziej odpowiednie szydełko do tego, więc będzie łatwiej. Stara zasada mówi tak. Jeżeli zabezpieczamy nitkę to zabez- i mamy różne kolorowe, różne kolory tych nitek, różnokolorowe niteczki, to zabezpieczamy zawsze nitkę na dokładnie tym samym kolorze. Więc interesuje mnie tylko jasny kolor do jasnej nitki i zawsze wbijamy się nie gdzieś pod jakieś oczka, które widać po prawej stronie, tylko wbijamy się pod wystające żeberka. I teraz robimy sobie oczko łańcuszka i zaciskamy, czyli tak jak oczko ścisłe. I teraz uwaga, kiedy je zaciskamy, to sobie tu od góry przytrzymujemy palcem, paznokciem, żeby nie pociągnąć i nie zniszczyć oczek. Wtedy można sobie ciągnąć naprawdę porządnie, ta nitka się bardzo dobrze zaciśnie. I teraz mamy ją zabezpieczoną w tym miejscu, trzeba ją jeszcze troszeczkę poprzeciągać pod żeberkami. Czyli ja się powbijam pod, zawsze pod żeberka lewych oczek, tak żeby mi ta nitka nie wyłaziła. I ja ją sobie najnormalniej w świecie przeciągnę. Też pod tym samym kolorem. Można przeciągnąć w tą stronę tuż pod kolorem, można przeciągnąć wzdłuż tych oczek, ale jedna zasada. Kiedy będziemy obcinać niteczkę, to nie obcinamy jej przy samym oczku, bo ona nam wtedy zacznie wyłazić, a pamiętamy, że my jeszcze tą chustę będziemy blokować, tylko zostawiamy sobie jakieś półtora centymetra. Ta nitka jest już zabezpieczona, ale kiedy już zblokujemy chustę i ją ponaciągamy, to wtedy nawet jeżeli ją naciągniemy, to zobaczcie, że ta nitka mi się w zasadzie kompletnie schowa, ale ona mi nie wylezie spod oczek. I dokładnie to samo robimy ze wszystkimi niteczkami. Jeżeli mam nitkę w takim kolorze, to szukam sobie żeberka w identycznym. Pamiętamy, że ona już była zabezpieczona, ale na wszelki wypadek jeszcze raz. Znowu przytrzymuję, dociągam. Jak mało, to szukamy następnego żeberka i zabezpieczamy jeszcze raz. I znowu szukamy żeberek, których nam nie będzie widać za bardzo po prawej stronie. Przeciągamy nitkę.
I obcinamy, ale nie przy samym, nie przy ostatnim żeberku, pod którym jest to schowane. Później po blokowaniu, jeżeli się okaże, że przy rozciąganiu te nitki nadal nam wystają, to sobie je jeszcze już po zblokowaniu powciskamy pod kolejne żeberka, po tym jak nam chusta wyschnie. Tak, żeby tych niteczek w zasadzie po lewej stronie nie było widać, ale to już zrobimy po zblokowaniu. Dokładnie to samo tutaj i każdą nitkę, która nam wystaje. To to jest chowanie nitek, a my teraz będziemy zamykać. Robiłyśmy od tej strony do tej strony. Tu mam nitkę z kłębka, ale nie ta strona mnie interesuje, tylko właśnie strona przeciwna, czyli ta, od której zaczynałyśmy. Będziemy zamykać, tworząc łańcuszek, czyli tak. Wbijam się pod pierwsze oczko, ono jest dwukolorowe, więc dwie niteczki, drugie oczko i to drugie przeciągam przez pierwsze. Trzecie przez drugie. I tak dalej powolutku zamykamy. Dzięki temu na samym brzegu powstanie nam bardzo estetyczny, kolorowy łańcuszek i tylko łańcuszek. Nie żaden pasek koloru, a jedynie łańcuszek, który będzie zamykał nam całą robótkę. Fajny sposób na wykańczanie nie tylko falban, ale wielu innych rzeczy. Tylko uwaga, to była falbana i mówiłam, że ona nie będzie bardzo rozciągana podczas blokowania. Tak naprawdę w ogóle nie będzie. Będziemy ją tylko układać, wygładzać i pilnować, żeby nam się układała równiutko w dół. Ale kiedy chcemy zamknąć w ten sposób jakąś robótkę, której brzeg musi pracować, być rozciągliwy, wtedy koniecznie sięgamy po, przed robieniem tego ostatniego rzędu po znacznie grubsze druty. Ja tutaj powiedziałam, że jeżeli ktoś ma kłopoty z robieniem ścisłych oczek, zawsze je robi zbyt ścisłe, to żeby sięgnął po druty o jeden rozmiar większe. Jeżeli nasz brzeg ma pracować, to jeden rozmiar większe to jest za mało. Sięgamy po druty nawet dwa razy większe. Czyli powiedzmy, jeżeli to ma być brzeg chusty, która ma być rozciągliwa i robię tą chustę na drutach numer trzy, to żeby ten brzeg był mega rozciągliwy przy blokowaniu, mogę sięgnąć, do zro-, po, żeby zrobić ten ostatni rządek, nawet po druty numer sześć. Wtedy wyjdzie nam coś, co będzie bardzo ładnie pracować. Ja sobie tutaj wrzucę to oczko na chwilkę i już Wam pokazuję, co się dzieje. Idealny, równiusieńki, ale tylko łańcuszek. Nie mamy żadnego paska koloru. Wygląda to mniej więcej tak, jakby ktoś zrobił szydełkowy łańcuszek kończący. Różnica jest taka, że robiąc na drutach te oczka, a później zamykając je w pokazany sposób, otrzymujemy ten łańcuszek równiusieńki. Gdybyśmy chciały to zrobić tak bezpośrednio szydełkiem, otrzymanie tak równiutkich oczek wymagałoby od nas bardzo dużo uwagi. A tutaj nie wymaga uwagi wcale, one po prostu są równiutkie.
Ostatnie dwa oczka tego kolorowego brzegu i teraz jak sobie poradzić z samą końcówką. Przez oczko łańcuszka, które mamy na szydełku, przeciągamy już bardzo ścisło nitkę raz, nitkę drugi raz, obcinamy, przeciągamy do końca, dociskamy, trzymam mocno, żeby sobie nie zniszczyć łańcuszka na końcu. I teraz to będzie taki dosyć newralgiczny moment, żeby tą niteczkę schować, bo zobaczcie, jak mało miejsca mamy na jej schowanie. Mamy tylko niewielkie żeberka po lewej stronie, ale zasada jest dokładnie ta sama. Pod żeberką lewego oczka, oczko ścisłe, lecimy, mamy, a to wrzucamy na samym brzegu pod te żeberka w identycznym kolorze. Później oczywiście już po skończeniu całej chusty sprawdzimy, czy tutaj nam nic nie wystaje i nie wisi, w razie czego później schowamy sobie to pod pozostałe żeberka, ale wtedy, kiedy będzie już wiadomo, na ile ta nitka pracowała. Pierwsza falbanka gotowa. Strasznie mi się podoba ta wersja mini chusty, wygląda jak chusta dla lalki. Musimy teraz zacząć robić drugą falbankę, falbankę, która będzie pod spodem. Zasada jej robienia jest identyczna, więc tak naprawdę będziecie podążać za instrukcjami, które były dla falbanki górnej. Jedyna różnica polega na tym, że chcemy, żeby falbanka dolna była minimalnie dłuższa, wystawała nam, żeby było widać dwa kolorowe łańcuszki jeden pod drugim. Dlatego w tej sekcji, gdzie były robione same prawe oczka w rzędach nieparzystych i lewe w parzystych, dodamy cztery dodatkowe rzędy, co nam wydłuży falbankę tak naprawdę o centymetr mniej więcej, ale ten centymetr spowoduje, że ten brzeg będzie taki podwójny i będzie właśnie fajnie widać, że ta falbanka jest rzeczywiście podwójna i ładnie wykończona i na górze, i na dole. Ale zacząć trzeba od nabrania oczek i tak naprawdę to będzie ostatnia rzecz, jaką pokażemy, bo później już zrobienie samej falbanki znacie doskonale z tej górnej, tam się nic nie będzie różniło. Obracamy sobie naszą chustę na lewą stronę i teraz to, co nas interesuje, to są oczka, które znajdują się tuż pod drugim kolorowym paskiem, czyli oczka, na których w zasadzie zaczynała się pierwsza falbanka. I na tych oczkach nabierzemy sobie oczka na następną falbankę. Zasada jak zwykle taka sama, że musimy się wbijać pod żeberka tego samego koloru. W tym miejscu ja się nie wbiję pod żeberko, ponieważ to są oczka, które są oczkami brzegowymi, tylko wbiję się pod dwie niteczki i nabiorę sobie pierwsze oczko.
Nitkę, końcówkę sobie przytrzymam przy drucie. Nitka z kłębka normalnie jak do robienia. I teraz zobaczcie, gdzie ja się będę wbijać. Będę się wbijać w tym momencie pod te żeberka. Albo jeżeli mamy duże oczka, to pod te nóżki. W moim przypadku te oczka są dosyć duże, więc ja się będę wbijała pod nóżki. Tutaj. Idziemy dalej. Tu było, czyli tutaj. To troszeczkę potrwa, bo musimy pilnować, żeby nie złapać za dużo, żeby na prawej stronie było widać to nabieranie jak najmniej. I teraz zazwyczaj po przejściu oczek brzegowych pierwsze widoczne żeberka stają się znacznie bliższe, więc ja już się oderwę od tych nóżek, a będę się wbijać pod żeberka. Pierwsze, drugie. Zobaczcie, że ja to sobie tak rozciągam troszeczkę, żeby widzieć, co się dzieje. Trzecie. I oczko po oczku wbijamy się i nabieramy sobie oczka na nową falbankę. Kolejne. Co się stanie, jeżeli uda nam się jakieś żeberko pominąć? Świat się nie zawali, tylko starajmy się nie pomijać co drugiego żeberka, bo wtedy będziemy mieć stanowczo za mało oczek. Już lepiej złapać zbyt gęsto, wtedy po prostu będziemy mieć więcej oczek na drucie, niż zbyt rzadko. Zobaczcie, że ja tu pominęłam jedno żeberko i momentalnie robi mi się lekka dziura. Po prostu widać ją nawet na drucie. Więc tak naprawdę powinnam się tutaj cofnąć i wbić pod to właściwe żeberko, czyli tutaj. Tym sposobem powolutku idziemy sobie wzdłuż całego kolorowego brzegu. Nie wbijamy się nigdy w kolorową nitkę. Wbijamy się dosłownie w żeberko, które znajduje się najbliżej niej, ale jest dokładnie w tym samym kolorze. I później, kiedy sobie nitkę będę miała tutaj, więc kiedy sobie obrócę tą robótkę, tu będę miała początek tej robótki, to zacznę robić znowu oczka prawe, bo to będzie góra mojej falbanki. I później już zgodnie z opisem jak przy falbance górnej, ale pamiętamy, że dolną będziemy wydłużać. Pokażę, jak to wygląda w gotowej chuście. Jedna falbanka krótsza, dolna falbanka nieco dłuższa. Ja ją tu troszkę wyciągam, między nimi jest mniej więcej centymetr różnicy. Zobaczcie, że na górze, tutaj, przy takim uważnym nabieraniu oczek nie ma najmniejszego problemu z tym, że coś nam tutaj widać i jednocześnie ten pasek koloru nie jest zniekształcony nabieraniem oczek pod spodem.
Falbanka dolna tu wygląda w zasadzie identycznie. Co ciekawe, jakby tak chcieć pokazać, to jest jeszcze lewa strona. Tu mamy podwójną falbankę, pasek koloru. Co ciekawe, to wygląda mniej więcej tak, jakby ktoś złożył tą falbankę na pół i ją doszył tutaj. Ale to jest właśnie to, że były uważnie, powolutku nabierane oczka, każde żeberko, wtedy efekt jest taki. Ale naprawdę nie fanatycznie do tego, jeżeli jedno żeberko ominiemy, nic się strasznego nie stanie.